Anxious Generation, czyli książki o tym, jak zmiażdżone są mózgi młodych ludzi smartfonami. On po prostu stawia, że albo zakażemy używania dzieciom smartfonów, zrobimy to, co z alkoholem, że dopiero od pewnego wieku, albo po prostu zniszczy to, bo to jest gorsze od narkotyków i po prostu cywilizacja biała wpadnie w taki dół, bo w Chinach dzieci nie używają smartfonów, nie wolno grać, 2 godziny chyba na dobę wolno grać, w tygodniu, przepraszam, 2 godziny w tygodniu może mały Chińczyk sobie grać w gry komputerowe. Jest to straszliwy reżim oczywiście, ale w tym wypadku ten reżim służy ochronie spójności społeczeństwa. No więc Haidt z takim pedagogiem Lukianowem, George'em Lukianowem, napisali właśnie taką książkę pod tytułem Rozpieszczony umysł, gdzie oni pokazują, że jakby cała rewolucja, która zmiażdżyła umysły, zaczyna się od odwrócenia trzech oczywistych prawd, które są trzema prawdami, na których jest oparta nasza cywilizacja. Tymczasem młody człowiek od kilkudziesięciu lat na Zachodzie, w Ameryce czy w krajach Europy Zachodniej, wychowany jest w odwróceniu tych.
Czyli?
Czyli pierwsza to jest, mówimy, co cię nie zabije, to cię wzmocni, czyli, nie wiem, per aspera ad astra, mówili starożytni.
Czyli wysiłek, praca, trening.
Tak jest. No pain, no gain. Musisz się wysilić.
Tak, tak.
Jak chcesz mieć sukcesy, jak chcesz wszystko, czasem musi boleć.
Musi boleć.
Otóż oni są uczeni, nic cię nie może boleć.
Komfort.
Komfort. Należy ci się. Należy ci się. Nie wolno, żeby cię ktokolwiek irytował, żeby cię ktokolwiek krytykował, żeby... To jest prawo człowieka podstawowe.
No przecież to teraz,
Nikt cię nie może zestresować.
Rafał, dodam to właśnie między innymi ta agresja wobec Charlie'ego Kirka polegała na tym, że przecież co mu zarzucano? Czy on źle do ciebie mówi? No nie. Czy on was obraża? Nie.
No ale on
Jego obecność powoduje nasz dyskomfort.
mnie denerwuje.
Ja czuję niepokój. Jak on przychodzi i mówi, że aborcja jest zła, to ja czuję niepokój. Jak on przychodzi i mówi, że są dwie płcie, to ja czuję niepokój. No to rozmawiaj z nim. Nie, to jest dyskomfort.
Mhm, tego dotykamy. No to jest... No ale to się stało dogmatem. To się stało dogmatem tej antycywilizacji właśnie, że co cię nie zabije, to ci zaszkodzi.